Były premier, jedna z najważniejszych osób w czasach PRL-u, czyli Piotr Jaroszewicz oraz jego żona Alicja, padli ofiarą zbrodni we własnym domu. Do napaści doszło w nocy z 31 sierpnia na 1 września 1992 roku w warszawskim Aninie. Agresorzy najpierw obezwładnili psa obronnego małżeństwa, a później niepostrzeżenie dostali się do środka. Jego udusili za pomocą paska zaciśniętego na szyi przy użyciu ciupagi, a ją zastrzelono pociskiem wymierzonym w tył głowy. Sprawca użył do tego sztucera, czyli broni myśliwskiej, która należała do męża ofiary. Przez kilkadziesiąt lat próbowano rozwikłać tajemnicę śmierci pary. W pierwszym procesie oskarżonych uniewinniono, a później przed sądem postawiono nowych podejrzanych. Teorii na temat tego, co było przyczyną morderstwa, powstało na przestrzeni czasu mnóstwo. Która z nich jest prawdziwa? Prokuratura próbowała udowodnić podejrzanym winę, ale sąd miał inne zdanie w tej kwestii.
Pokój zbrodni.